Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Zostaw subka. No hej, widzimy się dzisiaj na Gold Life'ie, czyli na serwerze, który tutaj kończy nasz maraton siedmiodniowy, no i którego nie prosiliście o niego już od kwietnia, od ostatniego oceniania. Jak nie wiedzieliście, które było ostatnie, bo się pytaliście, to sprawdziłem specjalnie przed tym odcinkiem i odcinek nazywał się Zabójstwo Gracza, więc możecie sobie wpisać. No i znajdziecie na pewno pierwszy odcinek z tego Gold Life'a, no ale macie już tutaj rewizytę, jeżeli chcieliście, masz tyle, 4 miesiące na nią czekaliście, nawet 5 już, ups, to wrzesień, kurwa, w kwietniu pisaliście. No przyciągło mi się troszkę, przyciągło mi się tutaj troszkę. Spawn, gdzie ja mogę się tutaj zrespić? No nie wiem, nie pamiętam, na to wygląda jeszcze tak samo, tylko tutaj się zmieniło, to zaraz tutaj sprawdzimy. Mamy tutaj szpital, tylko po co mi pod szpital magazyn przechowalnia? Szkoła jazdy. Weźmy sobie szkołę jazdy. Spawn. Dobra, muszę kliknąć po prostu kilka razy. Tutaj FPS mamy w prawym górnym rogu tutaj wyświetlone. Co tu się zmieniło? No na pewno się <clears throat> witam oprowadzić po serwerze. Ja już mordeczka w tym serwerze byłem. Możesz mi dać najwyżej auto do clickbaitu. Czekaj, spytam się. Admin. To jest supporter, to on mi auta raczej nie da, ale w porządku, w porządku. Przystąp, napiszę mordeczce, czy on chce mnie oprowadzić. Zaraz sobie zobaczę. F11. Nie ma tego dużo, nie? Damy sobie radę. PM3, poradzę sobie. Poradzę sobie. Proszę pytać, spoko, w razie problemu proszę pytać, czemu są tu kurwa takie lagi, czemu widzę border mapy. Patrzcie, widzicie? Z border mapy. Widzę kuboida i tu o, patrzcie, takie są lagi koło tego pogotowia ratunkowego. Ale pogotowie ratunkowe już mieli w tym miejscu, a czy takiego ono było serwera, to nie wiem. Pamiętam, że wtedy dostali chyba wtedy chyba otrzymali ocenę jakąś 5 na 10, 4 na 10. No nie wiem, jak to patrzeć na tą rewizytę, bo ja zbyt nie pamiętam, co było w tamtym odcinku, ale w porządku. Oki w razie problemu proszę pisać. No nie, mógłby mnie teoretycznie prowadzić, ale to już nie będzie to samo, jeżeli ja sobie... Kurwa, jakie są lagi. Co jest? Co jest, co jest, co jest? No tutaj mamy dość spore lagi w tym miejscu. No są tutaj kolosalne te lagi, są kolosalne spadki. Tak samo koło tego pogotowia ratunkowego, czyli tam, gdzie mają po prostu dużo tych obiektów, tam będą jakieś tam lagi. To nie jest wina mojego sprzętu, no bo no ciężko, żeby była kurwa, no nie wiem. Dobra, są takie lagi, że chyba aż wyłączę te shadery, może to coś zmieni po prostu. Czekajcie. Use effect. Dobra, wyłączmy wszystkie efekty. Ile to zmieni?
Ile mi ten efekt zmieni, możecie mi ktoś powiedzieć? Czemu ten pojazd jedzie? Powiem wam, że no lipa, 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 no. Lipa, że tak trochę to spada, no ale spoko, to już nic nie poradzę. Ocenimy to bez tych po prostu shaderów, bo to nie jest grywalne. Ale macie lagi jak skurwysyn tutaj w niektórych miejscach, moglibyście sobie zrobić po prostu lepszą optymalizację. 7000 osób tutaj na serwerze już było, więc było ich po prostu osóbek tutaj jest sporo. Dobra, teraz my po prostu przejdźmy tutaj i zajmijmy się tym ocenianiem, no bo chuj tutaj z tego po prostu będzie. Gracz na serwerze mamy 12 na 100. To jest serwer. No, zmienił się tab, na pewno miał wcześniej dodane tutaj coś innego. Na dole było tak samo, czyli było ID, było UID, było PG, była sesja, poziom, exp i tak dalej. Licznik akurat nie należał do nich, z tego co pamiętam, no i w sumie na pewno ich nie należy, bo już był na tylu serwerach, że to po prostu szok, ale serwer już po prostu chwilę stoi, więc możecie sobie wpaść, to serwer po prostu no taki RPG, taki stary, czysty RPG, by się tu bić chyba nawet z tego co pamiętam, można było do siebie strzelać dawniej i kogoś tutaj zabijali nawet, czy był jakiś DM. Dobra, tutaj mamy salon i pogadać, co tu mamy za pracę, czy tutaj piszę. Tutaj będzie pewnie ten praca pewnie z City, chociaż mogli sami to zrobić, że tniecie sobie na ogrodniku takie po prostu lilie, czy trzcinę cukrową, coś takiego się tam cięło, przycinało jakieś kwiatki, była taka minigierka. W tym miejscu był na PSRPG chyba V1 na Quality Game, na wielu różnych serwerach była, no kurwa, jak się to nazywa? Nie salon, tylko Jezus, słowa mi brakło, giełda, właśnie, giełda, więc nie wiem, ciężka jest ta rewizyta, bo ja te zasoby już widziałem, mniej więcej je kojarzę, albo nie kojarzę. Tutaj mamy sweeperki w tym miejscu. Dobra, oceńmy to, ja bym tu wszedł pierwszy raz, bo i tak tak chuja z tego pamiętam. Więc w porządku, no wygląda to nie najgorzej. Najlepiej też nie wygląda, żeby nie było, że jakieś props od razu dostajecie. <laughs> Najlepiej to na razie nie wygląda, może to coś ciekawego jeszcze zobaczymy. Tutaj jakieś turizmo. Czy są tutaj podmianki w ogóle? Czy są na tym serwerze podmianki? Chyba właśnie na tym serwerze podmianek chyba nie posiadam. Nie zwróciłem uwagi, ile się zasobów pobierało, ale chyba z 40 megabajtów mi się wydaje, więc dużych tutaj zmian chyba na serwerze nie ma. Mapowanie tutaj jest ok. Lipa tylko, bo macie strasznie chujową optymalizację na tym serwerze, jest tego wszystkiego za dużo, no i po prostu spadają mi FPS-y. No, powiem wam tak, no, na takim komputerku no zbytnio nie powinny mi spaść te FPS, naprawdę. Jeżeli GTA 5 chodzi mi na shaderach, na grafice bardzo, czy tam ultra, no na wyższej, nie? W 120 FPS-ach, a M tam kurwa przy 50 już ma tego, a jak włączę jakieś jebane ENB, to tych FPS-ów będę miał, czekajcie, use effect.
To ja tych FPS-ów będę miał, no będę miał mniej, po prostu jak wjadę w jakieś miejsce, więc to w ogóle jest tak niezbyt to, no widzicie, mam 30 FPS-ów. No to leży ta optymalizacja na waszym serwerku, leży to chłopaki jak chuj. Dobra, co bym tu możemy takiego wziąć i ocenić? To mam jakiś pytajnik? Nie, bo to aż mi się kurwa chujowo mi się jeździ przez to, jak takie lagi są. No, dużych tu zmian po prostu nie ma, jak to NB wyłączę, a jakbyście się pytali, jaki to jest ten, to jest jakiś Reborn. To jest X, I, I, V, Reborn. Tak się nazywa shadery, bo akurat sprawdzałem dla jednego widza przed odcinkiem, więc możecie sobie wziąć po prostu i sprawdzić, bo mnie ktoś tam pytał właśnie, co my mamy w tym miejscu w ogóle. Tu nie są podpisane, mamy W. Gdzie jest marker do tej pracy w ogóle? Hello, hello, hi. Hi, my name is Sobcio, tylko kurwa, widzicie tutaj coś takiego? Bo ja nic takiego tutaj nie widzę. No dobra, w porządku, w porządku. Ja poszukam tutaj czegoś, jak coś ciekawego znajdę po prostu, czego nie było na poprzednim odcinku, no to po prostu no nie wiem, co mam powiedzieć. Szukam czegoś nowego po prostu już, bo jak chcecie zobaczyć po prostu, co na tym serwerze było, to sprawdź sobie odcinek Zabójstwo gracza, oceniam serwery MTA, było to gdzieś w kwietniu dokładnie, więc wejdź sobie w playlistę i po prostu sobie poszukajcie, a wpisz sobie po prostu poszuk tego zabójstwo gracza, to znajdziecie. A ja po prostu skupiam się na rewizycie, czyli na czymś, co mogli wprowadzić takiego. No mniej więcej to pamiętam, ale mniej więcej nie pamiętam. Ale mniej więcej pamiętam, co było na tym serwerze. Tutaj mamy jakieś złomowisko. O, mamy kurwa kraty jak w Alcatraz, hello. Nasze ulubione, ukochane Alcatraz tutaj jest, tak? Proszę bardzo. Nie wiem, naprawdę wytłumacz mi maperze, który robi takie coś. Przecież to wygląda brzydko, takie kraty wyglądają. Wyglądają fuj. Po co ty, majster, takie coś, takie kraty robisz? Nie wiem. Modele byście mogli wgrać przynajmniej na te kraty. Tutaj mamy cena skup węgla, czyli tutaj jakieś biuro kopalni, czyli tutaj mamy jakąś po prostu kopalnię, no i skup tego węgla, czyli w jakiejś tam kopalni zapewne pod Mount Chiliad, owszem, mamy tam W. Mamy takie szmerki, bajerki, pompki, rowerki, no w porządku, w porządku. Tylko że w tym odcinku się tutaj nic takiego nie wydarzyło. Co tutaj ciekawego możemy mieć? Dobra, pokaż mi tego ziomeczka. PM3, coś się tu... Dobra. Pokaż, majster, co się zmieniło na przełomie ostatnich 4 miesięcy tutaj.
Dobra. Chuj, niech pokażę, bo to tak, to nie będę tego szukał, mi się nawet nie chce i nie będę sam zabierał cennego czasu, więc po prostu niech chłop nam zacznie pokazywać, co my tutaj ciekawego po prostu na serwerze możemy znaleźć, no bo jak na razie jeżdżę w kółko i nic ciekawego tutaj nie widzę. Mamy w ogóle, czego konkretnie nie wiesz? Czego? <laughs> Co tutaj się zmieniło od 4 miesięcy, nie wiem. A na rewizytę miałem wpaść. Tak, ten. <clears throat> Dobra. Dobra. Więc w porządku. Dobra, tutaj mamy autobusiki w tym miejscu. To one chyba też były na pierwszej edycji. Praca kierowca autobusu dalekobieżnego. Karty, ukośnik karty. Aha, czyli ukośnik karty to jest jedyna rzecz, którą tutaj dodaliście do tego serwera. Twoje karty. Kurwa, talie kart, nagroda pod kartami, rodzaje kart, pospolite z angielski common, karty najczęściej występujące, rzadkie. Karty są podarunkami, które możesz otrzymać w grze. Pod każdą kartą kryje się nagroda żadnego rodzaju karty. Sposób zdobywania kart, pospolita, rozdawanie przez zarząd na eventach, rzadkie. Rozdawanie nadawana co 6 godzin nieprzerwanej gry, nadawana co godzinę. Zadania dnia są jakieś, rozdawanie przez zarząd na eventach, nadawana co kilkadziesiąt zdobytych kart, legendarny, rozdawana przez zarząd na eventach, czyli to głównie są karty, które są rozdawane przez zadania. Tylko gdzie mamy te zadania, majster szefie, halo, F1, regulamin, to mamy Discorda jakiegoś, my tu w ogóle. Skopiowano link do schowka, uuu, spoczko, spoczko, tutaj się zmieniło. Cześć, gdzie my mamy w ogóle, czy jest coś cenowego? Nie ma takiego czegoś, pod F5 są karty? Kary, tutaj mamy panel gracza, zadania dnia, dobra, czekaj, F5, F5 mam wyłączyć, tak? Proszę cię bardzo. PM3, Kajte zadania masz, Kajte zadanie masz, chłopa spytam, bo w sumie to ich nie widzę, nie będę ukrywał i szukał, jak ich po prostu nie widzę, no ale spoko, spoko. Nie no, serwer prezentuje się, no jest tak, no nie jest jakiś typowy. Czyli przez tą waszą rewizytę dodaliście całe dwie rzeczy, dodaliście karty, dodaliście zadania dnia. F5 tam codziennie o północy zmienia się zadanie dnia. Okej. Dobra. Żetony, poziom, mięśnie, frakcja, konto premium, konto coś tam, karty, rare, epic, 15 karty, karty rare, zadania dnia, opłać domek na 7 dni. Okej, czyli to jest tutaj F15 karty to rare. Czekaj, ja mam te karty czy nie mam? Czekaj, ukośnik karty.
Twoje karty. Kurwa, nie mam żadnej karty. No spoko, mordeczko. No i dzięki za pomoc. I spytam się go, a więc to tyle, majster, z tego serwera to dużo się nie dodało. Potrzebuję pomocy PM3. I coś jeszcze na przełomie 4 miesięcy się tutaj zmieniło, czy raczej nie? Dobra, czyli raczej się to niezbyt zmieniło, więc pewnie zostaniemy przy takiej ocenie, jaka była po prostu wcześniej. Czyli będzie to jakaś, myślę, czwóreczka, no bo no jest jakiś nietypowy, ale też w sumie szału nie ma. Więc jakbyś coś chciał na taki serwer sobie wpaść, to możecie jak najbardziej wpaść tutaj na Gold Life. No i jak nie widzieliście, to wpiszcie sobie zabójstwo gracza, odcinek z oceniania serwerów na MTA. Pewnie tak, kostka na mapie to teraz jest koło maszynisty. Okej, czyli jeszcze abyście chcieli się dowiedzieć, to kostka na mapie to macie po prostu koło maszynisty. A przy tym to mi spadają FPS nawet bez shaderów, więc okej. Pojazdów i kasy za żeton nie dostajesz, tylko wymieniasz na karty, okej. W porządku. Jest coś, ziomeczku, tutaj coś do dodania, do poprawienia tej oceny serwerowej? Aha, bo mamy tutaj od razu od serwera włączone jakieś tutaj shadery, może dlatego się to zlagowało, bo się skumulowało to wszystko. No ale no są lagi w niektórych miejscach, więc moglibyście je ogarnąć, bo optymalizacja się w tych miejscach. Ale tak poza tym serwer myślę, że jest grywalny, może być, jest w takim starym stylu zrobiony, taki bardziej Pylife'a mi to przypomina, więc w porządku, no takie 4 na 10 myślę, że mogę dać, ostatnio było chyba 4 czy albo 5, to teraz będzie 4, bo dużo się w sumie nie zmieniło, a poprzedni odcinek to zabójstwo gracza, bez wami Sopka, trzymajcie się wszyscy, do następnego, yo!